Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy parówkowe kwiatuszki. Potrzebować będziemy 3 parówki, 3 jajka, sól, pieprz i tak ja miałam 2 plasterki sera żółtego, który sobie drobniutko pokroiłam. I teraz parówkę, ja tu mam szpatułkę od szaszłyków, parówkę należy umieścić na patyku i odciąć końcówkę. Pierwszą końcówkę odcinamy, a później kroimy nie do końca, bo tu jest wyczuwalny ten patyczek, i nacinamy parówkę. I należy zdjąć. Końcóweczkę odcinamy, zwijamy. Coś mi tu nie poszło, ale ja tu mam inną parówkę. Zwijamy i spinamy wykałaczką. I tak wygląda parówka. A ja sobie tutaj muszę wziąć inną parówkę. O, i zwijamy wykałaczką. Spinamy wykałaczką. Może tu. Tą szybciutko musimy powtórzyć, bo mam problem, a tu już mam następną sobie ponacinam. Tak jak wspominałam, nacinamy nie do końca. I zwiniemy i będziemy smażyć na rozgrzanym tłuszczu. Tak, tu już mam lepiej. Wkładamy na <clears throat> rozgrzany tłuszcz, <clears throat> przepraszam, i wbijemy jajko i będziemy smażyć 3 minuty pod przykryciem. Do środka wbijamy jajko.
I tak to wygląda. Smażymy pod przykryciem 3 minuty. I tak oto wyglądają parówkowe kwiatuszki. <clears throat> Oprószamy solą, pieprzem. I ja tutaj mam kiełki z rzeżuchy. Świetnie smakują z kiełkami z rzeżuchy. Usuwamy patyczek. I tak oto wyglądają parówkowe kwiatuszki. Ja podaję z kiełkami z rzeżuchy. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Parówkowe kwiatuszki.